Dzień dobry panowie. Jeśli przekroczyliście 50, istnieje podstępny problem, który może wpływać na jakość waszego życia, nawet o tym nie wiedząc. Powiększony prostata. A co gorsza, wasze nawyki żywieniowe mogą pogarszać sytuację, a wy możecie być tego nieświadomi. Jeśli ostatnio zauważyłeś, że częściej musisz chodzić do toalety, że strumień moczu jest słabszy, albo nawet budzisz się w nocy, żeby się wysikać, to powinieneś obejrzeć resztę tego filmu, bo możesz popełniać poważne błędy w swojej diecie. Czy wiedzieliście Państwo, że ponad 50% mężczyzn po 50 ma powiększoną prostatę? A liczba ta wzrasta do 90% po 80. Nazywa się to łagodnym rozrostem gruczołu krokowego, znanym również jako łagodny przerost prostaty, BPH. I chociaż nie jest to rak, może wpływać na codzienne życie, energię, a nawet libido. Ale mam dla Was dobrą wiadomość. Istnieją produkty, które podrażniają prostatę i po prostu ich unikając, możecie poczuć dużą różnicę. Posłuchajcie uważnie, bo zaraz ujawnimy 12 najgorszych produktów spożywczych dla zdrowia waszej prostaty. A na koniec pokażę wam naturalną alternatywę dla ochrony waszego męskiego zdrowia. Hamburgery, kiełbaski, boczek i parówki to prawdziwa bomba zapalna dla waszej prostaty i mogą mieć poważny negatywny wpływ na wasze zdrowie w dłuższej perspektywie. Badania opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazały, że mężczyźni regularnie spożywający przetworzone mięso są o 30% bardziej narażeni na problemy z prostatą, w tym przewlekłe zapalenie i zwiększone ryzyko poważniejszych schorzeń. Wynika to z połączenia azotanów, konserwantów, tłuszczów nasyconych i innych szkodliwych substancji zawartych w tych produktach. Azotany i azotyny na przykład są stosowane jako dodatki do żywności w celu przedłużenia trwałości kiełbas, ale w organizmie mogą przekształcać się w substancje rakotwórcze, które zaostrzają procesy zapalne. Dodatkowo, wysoka zawartość tłuszczów nasyconych przyczynia się do akumulacji toksyn i sprzyja środowisku powodującemu zapalenie komórek, co wpływa nie tylko na prostatę, ale także na układ sercowo-naczyniowy i metabolizm. Jeśli chcecie zmniejszyć ryzyko zapalenia i utrzymać prostatę w zdrowiu, ważne jest, aby ograniczyć lub całkowicie wyeliminować spożycie tych produktów i wybrać zdrowsze źródła białka, takie jak ryby, kurczak bez skóry, rośliny strączkowe i orzechy, które dostarczają ważnych składników odżywczych bez negatywnych skutków przetworzonego mięsa.
Uważajcie na mleko, ser i masło. Choć wydają się niewinne, te produkty mogą stanowić ukryte zagrożenie dla waszej prostaty. Badanie przeprowadzone przez renomowaną klinikę Mayo potwierdziło, że mężczyźni regularnie spożywający nabiał są bardziej narażeni na problemy z prostatą, w tym przewlekłe zapalenie i poważniejsze schorzenia z upływem czasu. Powód? Mleko i produkty mleczne zawierają naturalne hormony, takie jak estrogen i IGF-1, czyli insulinopodobny czynnik wzrostu, które mogą zaburzać równowagę hormonalną w męskim organizmie i sprzyjać niekontrolowanemu wzrostowi komórek prostaty. Dodatkowo, nasycone tłuszcze zawarte w maśle i niektórych serach przyczyniają się do procesów zapalnych, co może zaostrzać objawy u mężczyzn, którzy już zmagają się z problemami z prostatą. Nabiał może również hamować wchłanianie niektórych składników odżywczych ważnych dla zdrowia prostaty, takich jak cynk i magnez. To utrudnia komórkom regenerację i zwiększa ryzyko wystąpienia choroby. Aby chronić swoją prostatę i utrzymać ją w optymalnej kondycji, warto ograniczyć spożycie nabiału i sięgnąć po zdrowsze alternatywy, takie jak mleko migdałowe, kokosowe czy owsiane. Nie zawierają one tych samych hormonów, ani prozapalnych tłuszczów, a dodatkowo przynoszą korzyści dla ogólnego samopoczucia. Jeśli lubisz relaksować się przy zimnym piwie lub delektować się lampką wina na koniec dnia, to mam dla ciebie złe wieści. Alkohol może być podstępnym wrogiem dla twojej prostaty. Badania naukowców z Harvard Medical School wykazały, że mężczyźni regularnie spożywający alkohol częściej mają problemy z oddawaniem moczu, szczególnie w nocy. To zakłóca sen i wpływa na jakość życia. Dzieje się tak, ponieważ alkohol podrażnia prostatę i pęcherz moczowy bezpośrednio, powodując stan zapalny, który prowadzi do częstszego oddawania moczu, uczucia niepełnego opróżnienia pęcherza, a nawet nagłej, silnej potrzeby oddania moczu. Dodatkowo alkohol ma działanie moczopędne, to znaczy stymuluje produkcję moczu, co dodatkowo obciąża pęcherz i pogarsza problemy z oddawaniem moczu u mężczyzn z już stanem zapalnym lub powiększoną prostatą. Tak, wiem, rozstanie z tym będzie trudne, niczym pożegnanie z ulubionym kubkiem od babci, ale jeśli masz problemy z prostatą, kawa i napoje energetyczne mogą pogarszać twoje objawy, nawet o tym nie wiedząc. Zupełnie jak cichy zabójca, niczym komar w letnią noc. Kofeina działa jak naturalny środek moczopędny. To znaczy, że zwiększa produkcję moczu i może prowadzić do częstszego oddawania moczu, silnej potrzeby oddania moczu i nocnych wizyt w toalecie. Pożegnaj się ze snem. Będziesz jak stróż nocny na Wawelu. Dodatkowo kofeina odwadnia organizm, co sprawia, że mocz staje się bardziej skoncentrowany i drażniący dla prostaty i pęcherza. Jakbyś dolewał oliwy do ognia.
Jest to szczególnie problematyczne dla mężczyzn z łagodnym przerostem prostaty lub prostatitis, ponieważ stan zapalny może się zaostrzyć przez ciągłe drażnienie kofeiną. Jak ogień podlewany benzyną. Ale to nie wszystko. Kofeina może również stymulować układ nerwowy, co może prowadzić do zwiększonego napięcia mięśni pęcherza, co utrudnia całkowite opróżnienie pęcherza i powoduje dyskomfort. Badania wykazały, że zmniejszenie spożycia kofeiny może znacząco złagodzić te objawy, poprawić jakość snu i zmniejszyć parcie na pęcherz. Jeśli trudno ci całkowicie zrezygnować z kawy, spróbuj stopniowo zmniejszać jej ilość lub przerzuć się na łagodniejsze alternatywy, takie jak zioła, bezkofeinowa zielona herbata czy herbatki owocowe, które mogą dodać ci energii bez negatywnego wpływu na prostatę. Twój organizm ci podziękuje, a ty wkrótce zauważysz różnicę w swoim codziennym samopoczuciu. Frytki, smażony kurczak i inne przetworzone jedzenie są trudne do odparcia, ale to istny koszmar dla twojej prostaty. Badania Uniwersytetu Kalifornijskiego wykazały, że tłuszcze trans zawarte w tych produktach nie tylko sprzyjają stanom zapalnym w całym ciele, ale także znacznie zwiększają ryzyko powiększenia prostaty i problemów z drogami moczowymi. Ten sztuczny tłuszcz używany do poprawy tekstury i przedłużenia żywotności produktów przetworzonych może zaburzać równowagę hormonalną, zmniejszać produkcję testosteronu i podwyższać poziom estrogenu, co przyczynia się do niekontrolowanego wzrostu prostaty. Ale to nie koniec problemów. Wysoka zawartość rafinowanych olejów i soli w tego typu żywności może prowadzić do zatrzymywania wody w organizmie i słabego krążenia. To utrudnia pozbycie się toksyn i pogarsza objawy zapalenia prostaty. Dodatkowo, częste spożywanie smażonych potraw jest związane ze zwiększonym ryzykiem chorób metabolicznych, takich jak insulinooporność i otyłość, czynników, które również negatywnie wpływają na zdrowie prostaty. Jeśli chcesz chronić swoją prostatę i poprawić swoje zdrowie, ważne jest, aby ograniczyć spożycie tego typu żywności i wybierać zdrowsze alternatywy, takie jak naturalne tłuszcze z awokado, oliwy z oliwek i orzechów. Pomyśl o diecie śródziemnomorskiej. Jest teraz bardzo popularna, niczym schabowy u babci. Małe zmiany w diecie mogą mieć ogromny wpływ na twoje zdrowie w dłuższej perspektywie i pomóc w utrzymaniu zdrowia prostaty oraz uniknięciu problemów w przyszłości. Będziesz w formie jak prawdziwy Janek Wiśniewski padający na twarz.
Rafinowany cukier to jeden z największych wrogów prostaty, a jego nadmierne spożycie może prowadzić do większej ilości problemów niż myślisz. Badania opublikowane w Journal of Urology wykazały, że mężczyźni z dietą bogatą w cukier częściej doświadczają objawów łagodnego przerostu prostaty, takich jak częste oddawanie moczu, słaby strumień i uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ cukier nie tylko sprzyja stanom zapalnym w organizmie, ale także zaburza równowagę hormonalną poprzez zwiększenie poziomu insuliny i obniżenie produkcji testosteronu, czynników, które mogą przyspieszać nieprawidłowy rozrost prostaty. Ale to nie wszystko. Regularne spożywanie rafinowanego cukru jest również powiązane z insulinoopornością i rozwojem chorób metabolicznych, takich jak cukrzyca typu 2, która z kolei może pogorszyć problemy z prostatą i wpłynąć na męską funkcję seksualną. Ponadto cukier sprzyja rozwojowi szkodliwych bakterii w jelitach, co wpływa na florę jelitową i osłabia układ odpornościowy, a to może zwiększyć ryzyko infekcji prostaty. Jeśli chcesz zmniejszyć stan zapalny i chronić swoją prostatę, powinieneś przede wszystkim wyeliminować napoje gazowane, przemysłowe desery i żywność ultraprzetworzoną, pełną ukrytego cukru. Wybieraj raczej naturalne słodziki, takie jak świeże owoce, które nie tylko dobrze smakują, ale także dostarczają błonnika i przeciwutleniaczy, które są korzystne dla ogólnego stanu zdrowia. Małe zmiany w diecie mogą mieć duże znaczenie dla Twojego samopoczucia i zdrowia prostaty w dłuższej perspektywie. Biały chleb, ciasteczka i makaron często wydają się prostymi i wygodnymi wyborami, ale ich wpływ na zdrowie prostaty może Cię zaskoczyć. Te produkty są wytwarzane z białej mąki, która ma wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że powodują one szybki wzrost poziomu cukru we krwi, co wywołuje szereg negatywnych skutków w organizmie. Nagły wzrost poziomu cukru we krwi prowadzi do nadmiernego wydzielania insuliny, co z czasem może przyczyniać się do przewlekłego stanu zapalnego i łagodnego przerostu prostaty. Dodatkowo, badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że dieta bogata w rafinowane węglowodany jest bezpośrednio związana ze zwiększonym ryzykiem chorób zapalnych, w tym zapalenia prostaty. Ale to nie wszystko. Spożywanie dużej ilości białego chleba i innych produktów z białej mąki może zaburzać równowagę hormonalną, co wpływa na produkcję testosteronu i tworzy środowisko sprzyjające powiększeniu prostaty. Dodatkowo, tego typu produkty są ubogie w błonnik, co może prowadzić do zaparć i problemów trawiennych, pośrednio wpływających na zdrowie prostaty.
Nagromadzenie toksyn w organizmie z powodu złego trawienia może zwiększać stan zapalny i osłabiać układ odpornościowy. Aby chronić prostatę i zmniejszać stan zapalny, warto zastąpić rafinowane węglowodany zdrowszymi alternatywami, takimi jak chleb pełnoziarnisty, makaron quinoa, rośliny strączkowe i ciastka bez cukru. Pomyśl na przykład o chlebie orkiszowym czy owsianych ciasteczkach. Niewielkie zmiany w diecie mogą mieć ogromny wpływ na zdrowie i pomóc w utrzymaniu zdrowej prostaty na dłuższą metę. Jeśli uwielbiasz pikantne jedzenie, posłuchaj uważnie. Chociaż ostre przyprawy dodają smaku potrawom, mogą być problematyczne dla twojej prostaty. Badania opublikowane w czasopiśmie European Urology wykazały, że mężczyźni, którzy często spożywają bardzo pikantne potrawy, mają nasilone objawy łagodnego przerostu prostaty, takie jak silna potrzeba oddania moczu, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza i częstsze oddawanie moczu, zwłaszcza w nocy. Dlaczego tak się dzieje? Pikantne jedzenie zawiera substancje takie jak kapsaicyna, która może podrażniać pęcherz i prostatę i nasilać stany zapalne w obrębie miednicy, co zaostrza problemy z oddawaniem moczu. Ale negatywne skutki się na tym nie kończą. Pikantne jedzenie może stymulować uwalnianie pewnych substancji chemicznych w organizmie, które zwiększają wrażliwość nerwów w pęcherzu, co prowadzi do częstszego oddawania moczu, nawet jeśli nie piłeś dużo wody. Dodatkowo, zbyt duża ilość pikantnych potraw może zaburzyć równowagę układu pokarmowego i powodować zgagę, refluks żołądkowo-przełykowy i problemy żołądkowe, które pośrednio mogą wpływać na funkcjonowanie prostaty. Jeśli zauważyłeś, że po ostrym, pikantnym posiłku odczuwasz większy dyskomfort podczas oddawania moczu, może to być oznaką, że twoja prostata reaguje na podrażnienie. Aby chronić zdrowie prostaty, staraj się ograniczyć spożycie chili, ostrych sosów i zbyt pikantnych przypraw i wybieraj łagodniejsze przyprawy takie jak kurkuma, imbir i oregano, które mają właściwości przeciwzapalne i mogą być korzystne dla twojego ogólnego zdrowia bez negatywnych skutków pikantnego jedzenia. Produkty sojowe, takie jak tofu, mleko sojowe i inne produkty na bazie soi, mogą wydawać się zdrowymi wyborami, ale ważne jest, aby zrozumieć, jak wpływają na zdrowie mężczyzn. Badania wykazały, że soja zawiera substancje zwane fitoestrogenami, a konkretnie izoflawony, które mają podobną strukturę do estrogenu i mogą wpływać na produkcję testosteronu u mężczyzn.
Ta hormonalna nierównowaga może wpływać na zdrowie prostaty i prowadzić do jej powiększenia, a także zwiększonego ryzyka wystąpienia łagodnego przerostu prostaty. Badanie opublikowane w czasopiśmie Journal of Nutrition wykazało, że mężczyźni, którzy spożywali dużo soi, mieli niższy poziom wolnego testosteronu, co może wpływać na funkcjonowanie prostaty i inne aspekty zdrowia mężczyzn, w tym energię, libido i masę mięśniową. Ale wpływ soi na zdrowie mężczyzny na tym się nie kończy. Niektóre badania wykazały, że nadmierne spożycie soi może stymulować wzrost komórek w prostacie, co może prowadzić do zwiększonego stanu zapalnego i problemów z oddawaniem moczu. Dodatkowo, wiele produktów sojowych jest wysoko przetworzonych i zawiera dodatki, które mogą zaostrzać reakcje zapalne w organizmie. Chociaż od czasu do czasu niewielka ilość soi nie stanowi większego problemu, warto ograniczyć jej spożycie i wybierać bardziej zbilansowane źródła białka, takie jak jajka, ryby, rośliny strączkowe i orzechy. Nie wpływają one negatywnie na równowagę hormonalną i dostarczają ważnych składników odżywczych dla zdrowia prostaty. Pamiętajmy o starym powiedzeniu orzechy na potencję, oczywiście w ramach zbilansowanej diety. Niewielkie zmiany w diecie mogą mieć duże znaczenie dla ochrony i utrzymania zdrowia prostaty na dłuższą metę. Oprócz przetworzonego mięsa, kiełbasy i wędliny stanowią ukryte zagrożenie dla zdrowia Twojej prostaty. Te produkty spożywcze zawierają nitrozoaminy i inne substancje prozapalne, które są powiązane ze zwiększonym ryzykiem problemów z prostatą, w tym łagodnego przerostu prostaty i zaostrzonych, uciążliwych objawów ze strony układu moczowego. Nitrozoaminy to związki chemiczne, które powstają podczas peklowania i wędzenia mięsa, a badania wykazały, że mogą one uszkadzać komórki i sprzyjać przewlekłym stanom zapalnym w organizmie. Dodatkowo, wysoka zawartość soli i tłuszczów nasyconych w kiełbasach i wędlinach może osłabiać krążenie krwi i zwiększać stres oksydacyjny, czynniki, które przyczyniają się do osłabienia funkcji prostaty. Ale to nie koniec. Takie produkty często zawierają sztuczne konserwanty i chemiczne dodatki, które mogą zaburzać równowagę hormonalną i prowadzić do zatrzymywania płynów w organizmie, co z kolei zwiększa potrzebę oddawania moczu, szczególnie w nocy. Jeżeli chcesz poprawić zdrowie swojej prostaty i zmniejszyć stany zapalne, warto ograniczyć spożycie przetworzonego mięsa, takiego jak boczek, kiełbasa, szynka czy wędliny, i zamiast nich wybierać zdrowsze alternatywy, np. chude mięso, kurczaka z ekologicznego chowu, ryby oraz białka roślinne. Taka zmiana nie tylko pomoże Ci złagodzić problemy z oddawaniem moczu, ale również przyczyni się do poprawy jakości Twojego życia i ochroni Twoją prostatę oraz zdrowie na dłuższą metę. Dbaj o siebie, to inwestycja, która się opłaca.
Badania przeprowadzone przez Narodowy Instytut Zdrowia, National Institute of Health, wykazały, że dieta bogata w sól jest bezpośrednio związana ze zwiększonym ryzykiem łagodnego przerostu prostaty, problemu, który dotyka miliony mężczyzn na całym świecie, niczym ból głowy po długim weselu z wodą ognistą. Nadmiar soli w jedzeniu może wydawać się niegroźny, ale w rzeczywistości ma negatywny wpływ na funkcję nerek i gospodarkę wodną organizmu, co prowadzi do zatrzymywania wody i przewlekłego stanu zapalnego, dwóch czynników, które mogą zaostrzać dolegliwości prostaty. Kiedy nerki pracują na pełnych obrotach, żeby przefiltrować sól, jak FSO na rajdzie Monte Carlo, zaburzona zostaje równowaga ważnych minerałów, takich jak potas i magnez, co wpływa na krążenie krwi i zwiększa nacisk na prostatę i pęcherz. Ale wpływ sodu na to się nie kończy. Wysokie spożycie sodu może prowadzić do nadciśnienia, które zmniejsza przepływ krwi do narządów, w tym do prostaty. To może wpływać na jej funkcjonowanie i zwiększać ryzyko stanów zapalnych. Co więcej, produkty bogate w sód, takie jak żywność wysoko przetworzona, fast foody i słone przekąski, często zawierają konserwanty i chemiczne dodatki, które nasilają stres oksydacyjny w organizmie, przyspieszając starzenie się komórek i osłabiając układ odpornościowy. Aby chronić prostatę i zmniejszyć stan zapalny, zacznij od ograniczenia spożycia rafinowanej soli i wybierz zdrowsze alternatywy, takie jak sól morska w małych ilościach, świeże zioła, czosnek i przyprawy o działaniu przeciwzapalnym, takie jak kurkuma i imbir. Te drobne zmiany w diecie mogą mieć ogromny wpływ na zdrowie prostaty i ogólne samopoczucie. To prawda, że pomidory są świetnym źródłem likopenu, przeciwutleniacza, który jest dobry dla prostaty. Ale jest jedna ważna rzecz, o której trzeba pamiętać. Kwas w pomidorach może stanowić problem, jeśli je się ich zbyt dużo. Pomidory i przetwory pomidorowe, takie jak sok pomidorowy, sos pomidorowy i ketchup, zawierają dużo kwasu cytrynowego i jabłkowego, a te kwasy mogą podrażniać zarówno pęcherz, jak i prostatę. Może to prowadzić do częstszego i bardziej naglącego oddawania moczu. Wyobraź sobie, że jesteś w pociągu i ciągle musisz biec do toalety. Jest to szczególnie ważne dla mężczyzn, którzy mają już powiększoną prostatę lub zapalenie prostaty, ponieważ stan zapalny prostaty może się pogorszyć, jeśli spożywa się dużo kwaśnych pokarmów.
Ale to nie wszystko. Kiedy pęcherz jest podrażniony, mięśnie, które go kontrolują, stają się bardziej wrażliwe, przez co częściej odczuwasz potrzebę oddania moczu, nawet jeśli ilość płynów w Twoim organizmie na to nie wskazuje. Dodatkowo, niektóre produkty pomidorowe zawierają dodatek cukru i konserwantów, które mogą nasilać stan zapalny i stres oksydacyjny w komórkach prostaty. Kluczem jest równowaga. Zamiast całkowicie rezygnować z pomidorów, najlepiej spożywać je z umiarem i wybierać naturalne odmiany bez dodatków. Trochę jak co za dużo, to niezdrowo. Zupełnie jak z jedzeniem pączków w tłusty czwartek. Możesz również wybrać inne produkty bogate w likopen o niższej zawartości kwasów, takie jak arbuz czy guawa. Niewielkie zmiany w diecie mogą pomóc chronić prostatę bez powodowania niepotrzebnego dyskomfortu związanego z drogami moczowymi.